Już.
Gdzie jest Zecik?
Aaaa! Hej! Hej, hej, Ecja. Gdzie jesteś? Ecja, odwróć się, za tobą. A tu Zecik12, a to jest nasz pierwszy odcinek z Survival. No z Survivalu po prostu na multiplayerze. Ja jestem wraz z Ecja.
Etią 1, 2, 3, Kresolą lub Etią lub Minecraft Etią.
Nieważne.
A tam mam dużo ników.
Ja zobaczę, czy się nagrywa tylko. Nagrywa się, dobra. Nie, odcinki będą trwały tak po 45 minut.
Gdzieś.
No. No nie spychaj mnie, bo ja mam mało serduszek.
Muszę to sprawdzić.